Z okazji Dnia Kobiet życzę Ci, żebyś trafiła do pracy, w której będzie wykorzystywany Twój potencjał. Żebyś trafiała na szefów, którzy będą wyrozumiali i oceniali Twoją pracę przez pryzmat wyników. Żebyś była adekwatnie wynagradzana za swoje rezultaty. Życzę Ci, żebyś żyła we wspierającym otoczeniu wśród osób, które Cię rzeczywiście kochają i dmuchają w Twoje skrzydła, żebyś nie trafiała na toksycznych ludzi, którzy będą chcieli Cię zbić z tropu i obniżyć Twoje poczucie wartości i pewność siebie. Życzę Ci, żebyś ciągle świadomie pracowała ze sobą w rozumieniu największego rozwoju swojego potencjału, ale też żebyś pracowała nad swoją wewnętrzną siłą, pewnością siebie i świadomością swoich największych atutów, bo masz w sobie pełną moc wspaniałych możliwości. Życzę Tobie zdrowia, życia w szczęściu, pieniędzy, obfitości i takiej wejścia na właściwą drogę w życiu do realizacji swoich marzeń i do realizacji tego, co jest dla Ciebie najlepsze. Zacznij spełniać te marzenia, życzenia. Nie przyjmuj tylko ich ode mnie, ale zastanów się, gdzie jesteś, w jakim miejscu w życiu jesteś w tym momencie, które umożliwia Ci właśnie spełnianie tych wszystkich obszarów. Serdeczności.